No dobra, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamala. Oto dzisiaj przed wami trzeci odcinek z gry Lego Ninjago Movie Game. Sub łapa w górę, jeżeli odcinek wam się spodoba, wbijajcie na Discord, linka macie w bio kanału. Od tej pory na odcinkach będzie mi towarzyszył pan Pluszaczek, pan Fioletowy z gry Among Us. Nie znam się bardzo na tej grze, ale będzie mi towarzyszył, bo dostałem paczkę, w której był między innymi on. Też był taki piękny, piękny steelbook właśnie, w, środek, w środku z grą Among Us na konsolę PlayStation. Więc no cóż, może, może kiedyś tam w przyszłości coś z tym popróbujemy. No nieważne. No i co? Gramy dalej. Bronimy plaży. Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio. Masz! Masz, gnoju. A gdzie masz? Nie, to jest Nya, dobra. Dobra, myślałem, że to jest Cole.
Analiza to nie prawdziwe rekiny, a przebrani ludzie.
No wow. Nie domyśliłbym się. Naprawdę, nie domyśliłbym się. Dzięki, Zane. Oj, trosz, troszkę chyba, chyba troszkę za głośno gierkę, teraz będzie dobrze.
Nie gorąco wam w tych rekinich rzeczach?
No nie wiem, czy gorąco, czy nie. Ja to nagrywam jak zwykle, jest godzina jedenasta trzy. Nie, to dzisiaj godzinę później nagrywam, bo zawsze nagrywałem około... Nie, zawsze około jedenastej nagrywałem, no tak. Ja tak nagrywam filmy, a jeżeli nagrywam chwilę później, to nagrywam na dzień następny od razu na zapas. I dzisiaj chyba tak zrobię. Masz. Dziesięciu jeszcze. Ośmiu. Siedmiu. Sześciu. Pięciu. Czterech. Co jest, Nya?
Nie boisz się rekinów, prawda?
Gdzieś ty się tam zawinęła, Nya? Halo, halo. Halo. Dobra, teraz jest git.
Wracajcie do oceanu, zębatek.
Dobra, chodź na górę. Bum, szakalaka. Dwóch, jeden. Dobra, dobra, już po wszystkich.
Nie gorąco wam w tych rekinich rzeczach?
Logika Lego. Ale uwielbiam, uwielbiam gierki Lego. W tym roku na pewno zabierzemy się za jeszcze jedną grę i to będzie już ostatnia. Po tej grze będzie jeszcze jedna, którą się zabierzemy w tym roku i to będzie ostatnia. Ja już nawet wiem jaka. Więc, aha, więc też będzie ciekawa naprawdę. Ta gierka będzie już na Xboxie. Ta gierka będzie już na Xboxie, ale będzie ciekawa. Wiem, jak ja tak sobie patrzyłem, przeglądałem sobie wczoraj Game Passa. Game Passa, co tam ciekawego jest, nie tylko Game Passa, cały Microsoft Store i znalazłem ciekawą grę.
Uwaga! Chakra.
Więc zabierzemy się za nią już niedługo. Oczywiście, jeżeli wciąż będzie dostępna w Game Passie wtedy. <laughs> Nie, te gry, co dodają się do Game Passa, są bardzo, bardzo długo tam dostępne. Więc Mecha Kra-, Mecha Krab. Ukradliście Mecha Kraba z Pingwinów z Madagaskaru, dziady.
Zaraz będzie deszcz rakiet!
Strzelaj w niego, Zane.
No, wciąż się obraca przodem. Coś mi się wydaje, że nie chce nas mieć na plecach.
Wykrywam słabe punkty na podnóżu.
Zerwij mu te baki paliwowe!
Co ja robię? Próbuję. Próbuję właśnie. Próbuję właśnie. Czekaj, czekaj, czekaj. Już, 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 już. Uwaga, zbliża się atak. Tylko załatwimy. Spieprzaj. Weź go z jednej strony, ty z drugiej. O, tu się coś zbagowało. Zbagowało się, bo został pewien fragment. Patrzcie, teraz on się zbagował. Nie, dobra, odbagował się, ale jak ja mam go załatwić, kurna? Nie mam tu gdzieś wlecieć sobie, czy coś? O, teraz, kurna, no myślałem, że... Ach.
Kurna, co ja mam tu... Co ja mam tu zrobić? Ja pierdziulam, no. Mam, chyba, że mam, mam, mam tutaj jego nogi stargetować, co mam tam, co mi zostały. Kurna, ale on mnie cały czas jebie jak to. Kurwa jego mać, no, błagam. Dobra, nie, nie chcę się męczyć. Dobra, wziąłem restart, bo on się zwyczajnie zbagował.
Uwaga!
I dobra.
Zaraz będzie deszcz rakiet!
I dobra, teraz jeszcze raz trzeba go załatwić, więc uwaga. Najpierw się kryjcie.
Wciąż się obraca przodem. Coś mi się wydaje, że nie chce nas mieć na plecach.
Uwaga, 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 uwaga.
Sugeruję celować w odnóże.
Zerwij im te baki paliwowe!
To właśnie to robię. Właśnie to robię. No spróbuj teraz, spróbuj. Spróbuj teraz, no spróbuj. Dobra. Dobra. Tak, idzie, idzie, dobra. Odbagował się. Odbagował się, super. Super.
Musimy go znowu unieruchomić!
Super. Super. Teraz zadziałało, odbagował się, dobra. Czyli gra nie jest do wywalenia, całe szczęście. To... Aha, niechcący klikłem, myślałem, że... Myślałem, że już koniec tego, dobra. Ale let's go, go, go jeszcze raz, go jeszcze raz. Mamy już trzynaście minut na nagraniu, ale to przez to, że musiałem restartować, tam szukałem rozwiązania i tak dalej. Ale dobra. Let's go. Go, go, go. Że to ninja płatności, okej. To kończymy. To kończymy to pierwsze. Większa liczba monet. Niepotrzebne mi są szczerze mówiąc te monety, ale dawaj, jak, jak, jak dają, to bierę.
Do mechów już niedaleko, Zane.
Owszem, dokładnie rzecz biorąc,
Po prostu tam dojdźmy, okej?
Dobra. Mamy mechy. Tak? To ruszamy.
Gdzie znajduje się Garmadon? Zmierzamy na miejsce.
Dobra. Rozdział piąty. Broń ostateczna. Uuu. Punkt kontrolny, okej, to let's go. Nawalamy. W co mam nawalać? Będę nawalał we wszystko, co mam przed sobą, czyli cały czas będę strzelał po prostu.
Garmadon zrobił większą ewotę niż zwykle. Dlatego trzeba go powstrzymać.
Cały czas będę walił.
Trzymaj się mnie, Jay.
Oczywiście walił, w sensie strzelał. Oczywiście w grze. Co to jest?
Uważaj! Lecą wiatraki!
Czemu oni tu przyjechali?
Dobrze! Jest coraz więcej wojsk!
Czy ja tu mam też przegrzanie na tej broni, bo tak właśnie wyglądało. Okej. piętnaście tych mamy zniszczyć.
Garmadon musi poczekać. Trzeba ocalić tych ludzi.
Dokładnie.
Przed nami kraby!
A tam są te kraby przecież, z którymi walczyliśmy przed chwilką.
Drapacz chmur drapie asfalt.
Dobra. Jest. Oj, uważaj. W prawo, nie w lewo. Nawalaj, nawalaj, nawalaj. Jeszcze pięć. Jeszcze trzy. Jeszcze jeden. Nie, jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Jeszcze zero. Dobra, co dalej?
Lepiej...
Tak. No widzę właśnie, że jakiegoś tam mecha masz, ale podobny do tego, który miałeś w sezonie drugim Lego Ninjago. Znowu go oczywiście chroni jakieś pole ochronne. Załatwimy go, załatwimy.
Oho! Garmadon ulepszył osłonę. To trzeba się bardziej postarać.
Spoko.
Już niewiele. Zaraz będzie po osłonie Garmadona.
Strzelaj, celuj.
Wysadziliśmy kolejną.
Muszę te wszystkie zestrzelić tutaj, no tak, to jest trochę nudzące.
Załatwiona! Oby z resztą poszło tak samo.
No, szybciej, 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 ja nie mam czasu. Poważnie. Jeszcze sześć procent, jeszcze jeden. No załatw się. Aha, fajnie, oni mnie załatwili. zero procent. Załatwiona, osłona załatwiona, już po osłonie. Można... Oho, cutscenka.
Zielony ninja? I legendarna broń ostateczna? E, to nie fair. Dopiero podbiłem Ninjago.
Masz ostatnią szansę! Opuść Ninjago! Już! I na zawsze!
Ojejciu, on naprawdę strzelił! I wybuchło! I... I nic się nie dzieje. Czemu nic się nie dzieje?
Ale jak to?
Co to jest?
<laughs> No tak, no tak, to pamiętam. To pamiętam. <laughs>
Generałowie, bierzcie zielonego!
O, wow.
A, ha, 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 ha.
Zaraz, stop! Nie, nie, nie!
Spróbujmy z ruchomymi celami.
Nie! Co się dzieje?
Kotek wszystko niszczy, kotek jest mistrzem.
Co to ma być?
To to ma być kot.
Bum, wygrałem! Kurtyna! Co, będziesz płakał?
Nie będę płakał. Tato.
Ha? Ha? Leloid?
Owszem, to ja, twój syn. I mówi się Lloyd.
E tam. L L O Y D. Sam wymyśliłem.
Życie mi zniszczyłeś!
Nie było mnie w twoim życiu, co miałem niszczyć?
Wyrzekam się takiego ojca.
No tak. No tak, no tak, no tak. Właśnie dlatego ten film był jaki był, bo on nie nawiązywał w ogóle do fabuły Ninjago. Fani, by, fani byli trochę tym faktem zawiedzieni i tak dalej, ale jednak przyznaj, że film był dobry. Też po części to przyznaję, no dobra, zgadzam się z tym. Oglądałem go tylko dwa razy. Tylko dwa razy. Zaodblokowano, super. Super, super. Jeszcze coś? Nie, kreator postaci, jeszcze coś? No jeszcze coś, czy nie? Tak, kontynuuj tryb fabularny. Proszę o kontynuację trybu fabularnego.
Okej. Dobra. Idziemy dalej, Nya. Gdzie idziemy? Idziemy kolejny poziom. Do Ninjago City. Tak. Na pewno. Będzie jakaś cutscenka, bo chcę podgłośnić jak coś. Na cutscenki będę wam podgłaśniał, bo wiadomo, cutscenki są trochę cichsze. Prawda, pluszaku? Hmm. No długo jeszcze. Bo w tym czasie jak się to ładuje, to zostawcie suba i łapę w górę, ludzie. Też możecie na naszego Discorda wbić. Poczekam. Mm, przyspieszyło, super.
Zielony ninja wszystko zniszczył!
O nie. Co ja narobiłem?
Bo ja wiem. Ale słuchaj, ten potwór mi zniszczył statek.
Jesteś cały.
No tak, ale mówię ci, że statek nie. Więc jak tylko będziesz miał chwilę, żeby... Czekaj, czy ty płaczesz?
A co zresztą? Nic im nie jest?
Eee, nie wiem. To sporo ludzi, a osobiście znam może z pięćdziesiąt. A, czekaj! Chodzi ci o ninja! Do tego Kai i Cole chyba byli kilka przecznic stąd.
To biegiem!
Ale serio, płakałeś?
Rozdział szósty. Ninja pokonani. Doki Ninjago City. Okej, to dobrze. To...
Mamy kota w mieście!
Mamy kota w mieście. Okej, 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 okej.
Miasto jest w tarapatach.
To będziemy...
Musimy znaleźć resztę, a
To kończymy w takim razie ten odcinek. Krótki, krótki, ale krótki, ale jest, bo nie
potem mistrza Wu.
Jasne, ale wszystko okej?
mam za bardzo czasu. Obiecałem wam...
Na razie ich znajdźmy. Potem pogadamy.
Nie baguj się, gro, proszę, proszę, nie baguj się.
Na pewno chcesz ich szukać, Lloyd? Po tym wszystkim mogą być na ciebie źli.
Możesz się nie bagować, gro? Dobra. E, dziękuję wam za oglądanie. My widzimy się jutro w oglądaniu totalnej porażki, a w sobotę na streamie. Z czego jeszcze? Nie wiem, coś tam wymyślę. Trzymajcie się ludzie, do zobaczenia, cześć. Do jutra. Nara.